Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Na samym początku chciałbym wam jednak przypomnieć o funkcji podbicia filmu, żeby dotarł on do większej ilości osób. Nic was to nie kosztuje, a dla mnie jest to dodatkowy zasięg i kopniak motywacyjny. Możecie to zrobić tylko na telefonie, przesuwając sekcję komentarzy w lewo i tam będzie dostępna ta funkcja. Będę wam za to bardzo wdzięczny, a teraz przejdźmy do treści dzisiejszego materiału. W zeszłym tygodniu wystartowała beta dodatku Midnight i z tej okazji ujawniono nowy login screen, który prezentuje się tak jak na widocznym materiale. Dupy nie urywa, a raczej rozrywa ją sam Dimensius, ale jest lepszy niż ten z The War Within, przynajmniej moim zdaniem. Nie ma jeszcze żadnej muzyki dodanej do login screenu, lecz w kolejnych tygodniach z pewnością się pojawi. Dokopano się także do nowych oznaczeń, które będą się pojawiać na naszych raid frame'ach, czyli chodzi o oznaczenia z bleedami, dotkami i wieloma innymi pierdółkami, które będzie można dispelować. I tak jak mamy nowy login screen oraz nowe ikonki na framesach, tak niestety sezonowy affix w dodatku Midnight pozostanie bez zmian. A to dlatego, że dokopano się do nerfów affixu Xal'atath Bargain Ascendant, Void Bound oraz Devour z plików bety. Ja rozumiem, że Xal'atath jest w dalszym ciągu główną antagonistką, jednak nowy affix sezonowy powinien się pojawić. Niestety, coraz bardziej utwierdza mnie to w przekonaniu, że ta cała World Soul Saga to jeden wielki dodatek podzielony na trzy, żeby zarobić jak najwięcej sprzedaży dodatków, które wychodzą co około półtora roku ostatnio. Jak jesteśmy przy temacie dungeonów, to dokopano się do dwóch nowych loading screenów. Jeden przedstawia jednobossowy raid The Dream Rift, a drugi jest loading screenem do dungeonu Nexus Point Xenas. Wyglądają w pytę. Na poprzedniej tygodniówce informowałem was o nowej opcji trackowania w blizzardowych detailsach, jak interrupty oraz dispele. No i wraz z kolejnym tygodniem pojawiły się kolejne nowości do tego systemu, jak możliwość sprawdzania damage taken, avoidable damage taken oraz absorby. Niestety na becie ten damage meter w dalszym ciągu nie działa, że się wyświetla on w trakcie kombatu. Natomiast można sobie zobaczyć, jak wygląda to w edit mode. No i ogólnie wizualnie wygląda to całkiem przyjemnie dla oka. Jeżeli chodzi o edycję tych okienek, to są to takie podstawowe funkcje jak szerokość, wysokość czy transparentność. No, Blizzarda czeka jeszcze dosyć sporo pracy przy tym, jak i przy wielu innych rzeczach. Ech, wydaje mi się, że za dużo sobie Blizzard wziął na głowę z tymi wszystkimi systemami na ten dodatek. Będąc dalej w temacie dodatku Midnight, to z bety dokopano się do mebli, które będziemy mogli zdobyć do player housingu za zdobycie achievementu Cutting Edge, czyli achievement, który dostajemy za pokonanie last bossa danego rajdu na poziomie Mythic. A są to statuetki z tymi bossami. Ten jest z rajdu The Dream Rift, kolejny jest z March on Quel'Danas, no i ostatni to The Void Spire. I tak chyba będzie już zawsze. Pytanie, czy będzie to działać retroaktywnie, żeby sobie postawić w chacie takiego wielkiego Dimensiusa albo Sylvanas Windrunner. I a propos player housingu, to dokopano się do mebli, które będą dostępne u vendora znajdującego się przy Dalaranie w trakcie eventu Legion Remix. Z tego co rozumiem, to trzeba będzie zdobyć najpierw dane osiągnięcie, a później udać się do vendora i je u niego kupić. Ale równie dobrze może być tak, że zdobędziecie je albo przez achievement, albo poprzez zakup u vendora. Te rzeczy nie są jeszcze dostępne do kupienia, ale gdy tylko pojawi się patch jedenaście dwa siedem, który ma być trzeciego grudnia i wprowadzi tym samym Player Housing w Early Accessie, to obstawiam, że wtedy właśnie będą dostępne te rzeczy do kupienia. No i właśnie, a propos patcha jedenaście dwa siedem, to poznaliśmy oficjalną datę jego wypuszczenia, która została zaplanowana właśnie na trzeciego grudnia. Pojawi się wtedy Player Housing w Early Accessie, wstępna kampania wprowadzająca nas na nowy dodatek, event The Turbulent Timeways oraz wiele innych rzeczy, o których opowiem wam już wkrótce na filmie z omówienia tego patcha. Zostawcie więc koniecznie subskrypcję z dzwonkiem na kanale, żeby być na bieżąco. W dodatku Midnight pojawi się zmiana do dungeonów przez Group Findera. Mianowicie to, żeby zapisać się na dany dungeon przez Looking for Group, trzeba będzie zdobyć wpierw osiągnięcie, które ma dwa kryteria, żeby je odblokować. Jednym z nich jest zrobienie specjalnego questa, który zazwyczaj jest zwieńczeniem historii w danej krainie, gdzie udajemy się na dunga, albo po prostu gdy wbijemy dany level na naszej postaci. Jak dla mnie git zmiana. A jak jesteśmy przy Group Finderze, to w dodatku Midnight pojawi się nowa opcja, gdy będziecie zakładać grupy na Mythic Plusy, rajdy czy nawet Battlegroundy. Zmiana ta ma na celu skategoryzować waszą grupę. I chodzi dokładnie o wasz zamiar. Czy wasza grupa jest nastawiona na uczenie się, granie na chillku, pocenie się przed kompem, żeby sprogresować, albo oferty z boostem. Jak widać, Blizzard już z tym się nie kryje, że boosting jest czymś legalnym w World of Warcraft i zaczyna to coraz bardziej standaryzować. Wczoraj, a dokładniej w poniedziałek, miały się odbyć testy prepatchowego eventu na becie dodatku Midnight, jednak no nie uwierzycie. Coś im pokrzyżowało plany i testy się nie odbyły. Odbędą się kiedy indziej. Natomiast ogłoszono pierwsze testy dungeonów Mythic Plus sezonu pierwszego Midnight, które startują już dziś i mają potrwać do drugiego grudnia. W pierwszym rzucie będzie można testować takie dungeony jak Pit of Saron, Sky Reach, Seat of the Triumvirate oraz Algeth'ar Academy. Kolejne dungeony do testów pojawią się w kolejnych tygodniach. Warriorzy w dodatku Midnight otrzymają świetną zmianę, jednak dotyczy to tylko i wyłącznie specjalizacji Fury. Otóż wasza pasywna umiejętność pod nazwą Single Minded Fury pozwoli wam na transmogowanie broni one-handowych na wasze two-handy. Czyli jak typowy Fury Warrior macie założone dwa two-handowe miecze na przykład, tak teraz będziecie mogli sobie je stransmogować na bronie one-handowe. I kto wie, być może nawet na daggery. To samo mogłoby się pojawić u Enhancement Shamanów, Death Knightów i może nawet u Survival Hunterów. Zwłaszcza że w nadchodzącym dodatku Survi Hunter będzie mógł nosić dwie one-handowe bronie, a nie tylko polarmy czy staffy. Zobaczymy, czy będą dalej kombinować z transmogami wśród innych klas. W dodatku Midnight dokopano się do nowych przedmiotów kosmetycznych na slot peleryny, a są to takie plecaki z jakąś sową w środku. Oprócz tego to dokopano się także do offhandów z domkiem, w którym znajduje się Pepe. Wygląda całkiem uroczo. Dokopano się także do nowych battle petów, jakimi są kapibary w postaci Loa. W dodatku Midnight pojawi się nowa opcja farmienia koferki shardów. Mianowicie w krainach dodatku Midnight będą takie voidowe orby znajdujące się w powietrzu i gdy w nie wlecimy, to otrzymamy nową walutę, jaką jest Voidlight Marl oraz, tak jak mówiłem, dostaniemy parę sztuk koferki shardów. Jakiś czas temu wspominałem wam o tym, że w dodatku Midnight pojawi się Hall of Fame na Delwy.
Czyli achievement dla pierwszego tysiąca graczy, którzy pokonają głównego bossa na delwie Nemesis solo na najtrudniejszym poziomie trudności. Otóż pojawiła się zmiana, że nie będzie to tylko dla pierwszego tysiąca, a dla pierwszych dziesięciu tysięcy graczy. I jak jesteśmy już w temacie delwów, to dokopano się także do nowych itemów w grze, które ułatwią nam robienie tych delwów. Mowa tu o Blessing of Potency, który będzie zwiększał nasze statystyki, oraz Blessing of Zeal, który będzie miał szansę na stworzenie eksplozji A O E przez nasze skille. Dokopano się do nowych przedmiotów, które kiedyś się pojawią w Trading Poście, a są to dwa latające dywany w postaci mountów, sety kosmetyczne, jakaś czapka maga z peleryną oraz parę innych transmogów, które możecie teraz zobaczyć na materiale. Wracając teraz na bardziej przyziemną wersję gry, czyli na retaila, na którym trwa jeszcze dodatek The War Within, to Ky'veza na swoim delwie doczekała się nerfów. Fantomy z Dark Massacre będą się triggerować po trzech sekundach, a nie po dwóch na pierwszym poziomie trudności. Oraz gdy musicie nakierować twarz swojej postaci w ich stronę, żeby zrobić mechanikę, to będą miały, że tak to nazwę, większą tolerancję. Jak spojrzycie lekko w lewo, a nie prosto im w oczy, to mechanika wam to uzna. I ta zmiana dotyczy obydwu poziomów trudności. Pamiętacie, jak ostatnio mówiłem wam o powrocie podobnego Brutozaura do item shopu? Okazało się, że wykryto to tylko na chińskich serwerach, aczkolwiek u nas w Europie Brutozaur i tak powrócił. Lecz nie na nowym modelu, a na tym początkowym. Brutozaur z item shopu, kosztujący ponad trzysta dwadzieścia złotych i posiadający Auction House wraz z mailboxem, będzie dostępny w sklepie do piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W zeszłą niedzielę, jak co roku, wyruszył urodzinowy event World of Warcraft z okazji dwudziestych pierwszych urodzin. Cała impreza urodzinowa standardowo ma miejsce w Tanaris i wszystko wygląda tak, jak to było w zeszłym roku. Macie wielki namiot na środku, w którym znajdziecie vendorów z nagrodami oraz N P C-ów z questami, poboczne aktywności jak Mount Off czy opowieści Lorewalkera Cho, questline na motocykl również będzie dostępny z tego co się orientuję, world bossy takie jak Shaofenger, Doomwalker czy Archavon również grasują po pustyni Tanaris, więc śmiało możecie ich ubić z szansą na wydropienie z nich mountów. Vendor, który w zeszłym roku sprzedawał zmodernizowane sety klasowe z Classica, w tym roku zamiast nich ma na sprzedaż taki oto set, który no jest cienki. Łącznie kosztuje on dwieście trzydzieści Time Warped Badge'y. Oprócz tego wszystkiego to raid Blackrock Depths jest dostępny przez L F R oraz event Codex of Chromie również możecie zrobić. Na trwającym evencie Legion Remix doszło do zrobienia rekordowego klucza Mythic Plus na poziomie wyższym niż dwieście. Niestety jest to exploit i na dzień dzisiejszy, gdy nagrywam ten materiał, to te rekordy zostały już zdjęte z rankingu strony Raiderio. Jednak to nie koniec, jeżeli chodzi o nowinki odnośnie Legionu Remix, ponieważ jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to ukryte wyglądy artefaktów można już zdobyć w trakcie trwania tego eventu. No i jutro wraz z resetem otwarta zostanie czwarta faza, która wprowadzi content z Argusa, czyli będzie to nowa planeta, jaką jest Argus, Dungeon Seat of the Triumvirate oraz Raid Antorus the Burning Throne.
Z tej właśnie okazji Blizzard postanowił zbuffować bossów na całym rajdzie, zwiększając ich H P oraz damage done. Zmiany macie widoczne teraz na materiale. Wydaje mi się, że te zmiany będą tylko na evencie, a na zwykłych serwerach już nie, choć nie mam co do tego pewności. Chińskie serwery znów mają lepiej niż my, ponieważ pojawiły się tam dwa mounty, które można kustomizować, a jest to taka pantera, jedna w wersji mechanicznej, a druga jest po prostu w stalowym armorze. Wyglądają super, ale to nie wszystko, ponieważ przez otwarcie u nich serwerów Titan Forge, to do klasika dodany został mount wyglądający jak Deathwing. Ale nie jest to taki zwykły Deathwingowy mount, tak jak my mamy, tylko ma on jeszcze dwa dodatkowe małe smoki. Jeden z nich jest vendorem, u którego będzie można się naprawić, a drugi to mailbox. Jeżeli chodzi o inne wersje gry, to dokopano się do nowego zestawu, który miałby być z okazji otwarcia The Burning Crusade na fresh serwerach. W tych pakietach byłyby dwa mounty do obydwu wersji gry, czyli i na Classica, i na Retaila. Jednym z tych mountów jest zrekolorowana jaszczurka za pierwszy taki pak sprzed kilku lat, a drugim mountem jest latający Netherwing w armorze. Do tego wszystkiego dojdą jeszcze dwa battle pety oraz zabawka w formie jakiegoś naru. Zestaw ten standardowo będzie w dwóch wersjach, Heroic oraz Epic, gdzie na Heroicu dostaniecie to, co przed chwilą powiedziałem, a w wersji Epic oprócz tego został jeszcze dołączony Game Time na trzydzieści dni oraz Level Boost na Classica. I a propos The Burning Crusade na fresh serwerach, to od samego początku było wiadome, że ten obecny tryb hardcore, który jest na Classicu, nie przejdzie na kolejny dodatek. Więc gracze już kombinują, jak zrobić swoją własną wersję hardcora, żeby móc kontynuować swoją hardkorową przygodę na Outlands. O ile nie zapowiada się, żeby Blizzard oficjalnie kontynuował hardcora na The Burning Crusade, tak zapowiada się, że przez addony, nad którym pracuje community, będzie można dalej grać na hardkorze. Tak jakby. Pamiętam, że kiedyś parę miesięcy temu zapytałem się was na swojej karcie społeczności, czy chcielibyście tryb hardcore na The Burning Crusade. I większość z was zaznaczyła, że tak. No i skoro wśród nas w Polsce jest taka ilość osób, które chciałyby T B C Hardcore, tak na reszcie świata z pewnością znalazłoby się więcej osób, które wykazywałyby chęci na ten tryb. Nie rozumiem więc Blizzarda, dlaczego nie chcą tego kontynuować, no ale cóż, jest jak jest. Jeżeli chodzi o Mists of Pandaria Classic, to już dziś ruszył event pod nazwą Joyous Journey, który zwiększa zdobywanego waszego expa aż o pięćdziesiąt procent, żeby móc szybciej wbić level dziewięćdziesiąty. Event z tym buffem potrwa do dziewiątego grudnia. A tego samego dnia, czyli dziewiątego grudnia, zostanie otwarta trzecia faza na Mists of Pandaria Classic, wprowadzając do gry content z wyspą Isle of Thunder oraz Isle of Giants. Będą dwie nowe krainy z nowymi aktywnościami, world bossami oraz z nowym raidem, Throne of Thunder. Oprócz tego wszystkiego to z P T R A trzeciej fazy Mists of Pandaria Classic dokopano się do mounta, który ostatnio pojawi się na retailu. A chodzi tu dokładnie o Recolor Tyrael's Chargera, czyli Inarius Charger. Nie wiadomo, jak będzie on do zdobycia, ale wychodzi na to, że pojawi się on również na Mists of Pandaria Classic.
Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Brawl P V P w tym tygodniu to Temple of Kotmogu. Rozpocznie się weekly event na skirmiszowe areny. W tę niedzielę otwarty zostanie event Pilgrim's Bounty, który potrwa do trzydziestego listopada. Aktualnie trwa event z okazji dwudziestych pierwszych urodzin World of Warcraft i z tej okazji w Tanaris możecie zdobyć wiele nagród. Po więcej informacji zapraszam was na film z omówienia zeszłorocznej imprezy. Zbyt wiele od tamtego czasu się nie zmieniło. Event urodzinowy potrwa do siódmego grudnia. Aktualnie trwa event Legion Remix, gdzie w tym tygodniu rusza czwarta faza pod nazwą Argus Eternal, otwierając nowy content w postaci planety Argus z wieloma nowymi aktywnościami jak Greater Invasions, Dungeon Seat of the Triumvirate oraz Raid Antorus the Burning Throne. Event ten potrwa do dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a po więcej informacji zapraszam na film z jego omówienia. Affixami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Devour, Tyrannical oraz Fortified, a od dwunastego poziomu klucza affix Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Orta w krainie Azj-Kahet, The Gobfather w krainie Undermine oraz Reshanor na Karesh. Pamiętajcie o listopadowym trading poście oraz nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!